Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Jarocka przed śmierci wyjawiła sekrety rodziny Kukulskich. Jarocka przed śmierci wyjawiła sekrety rodziny Kukulskich. Irena Jarocka plus 66 L. Była blisk przyjaciół BK domu słynnego kompozytora Jarosława Kukulskiego plus 66 L. Gwiazda była świadkiem wielu CZ100 nieprzyjemnych sytuacji, o których pisała mężowi w niepublikowanych dotychczas listach. Na rynku wydawniczym ukazuje się w banie ksi-k o tej zbędnej piosenkarce Irena Jarocka. Nie wróć te lata. Mo kreska na w niej znalazł wiele informacji, o których wiedział bo zapewne niewielu. Bardzo ciekawe jest te fragmenty, w których Jarocka opisuje swoje kontakty z kompozytorem Jarosławem Kukulskim i jego rodzin. Nie jest tajemnic, kreska e pani Irena i Anna Jantar nie pababy do siebie zbyt wielk sympatii. W końcu w latach 70. mocno ze sobą rywalizowałaby na scenie. Jarocka wspomina ba o tym w ksi-c o Jantar. Kiedy kreska Y ba Ania, była między nami jaka podwiadoma rywalizacja, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Pewnie były te kreska pretensje, na przykład, kreska e podrabia moje kostiumy, podobnie się ubiera. Ale to takie ludzkie. Mogła mnie pretensje z powodu moich fanów. Fani Ani i moi bardzo ze sobą walczyli. Robili sobie jakie brzydkie kawaby.
Czasami, gdy wychodzimy razem z koncertów, dochodzi bo do nieprzyjemnych sytuacji. Szczerze mówi C, tę rywalizację odczuwam do dzisiaj, kreska Ali Basiwks i kreska C Jarocka. Kontakty z rodzin Kukulskich od kreska Y by po tragicznej śmierci Jantar. Jarocka była bardzo blisko kompozytora i wiele rzeczy widziała. W 1988 roku wyjechała wraz z Kukulskim i zespołem na zagraniczne tournée. Panu Jarosławowi w podróż kreska Y towarzyszy by córka oraz jego druga kreska ona, Monika Borys. Córka Jantar i macocha nie darzy by si zbyt wielk sympatii. Wspomina Baju kreska o tym chocia kreska by dziennikarka Vivy Krystyna Pytlakowska, która opisywa ba, jak Borys wydziela ba Kukulski jedzenie, kaza ba mieszka na strychu, a smakowite desery zarezerwowane by tylko dla jej syna Piotrusia, dziś lepiej znany jako raper PK. Jarocka te kreska była świadkiem wielu nieprzyjemnych sytuacji związanych z konfliktem obu pad. Pisała o tym w listach do M-A. Jestem obok tej całej farsy. Ogólnie w zespole sympatycznie, tylko Kukulscy nie mógł sobie miejsca znaleźć wieczne zazdrości o Jarka Moniki i Natalki kreska Ali Basi Jarocka. Atmosfera stała się jeszcze bardziej napita, gdy Borys poinformował ba Natalk, kreska E będzie miała braciszka. Troch w tym winy Jarka. Bacze, kabutnie es prawie codziet.
Wczoraj okazało się, kreska E Monika jest w ci kreska Y. By mi boci, spokoju, a dzi Monika prosi mnie, by mogła spa w moim pokoju, bo do tej pory dzieliba pokój z Natalk. Staram się by obok, ale nie chcę wcigaj mnie, pisała piosenkarka.